Halo, halo, zagramy sobie dzisiaj Kassadinkiem na midzie. Dawno Kassadina, Kassadina nie było, prosiliście. To sobie zagramy. W sumie też dawno nie grałem Kassadinem, ojeju. A to jest taka postać, którą każdy midlaner moim zdaniem powinien ogarniać. Pisaliście też, że słychać było psa ostatnio jakiegoś na dworze. No ja mam otwarte okno, no bo jest tak ciepło, że to jest tragedia jakaś. Corruption Potion dostał nerfa, nie wiem, czy warto z nim zacząć na Ryze'a. Nie no, mam T P K, więc jest dalej okej ten Corruption Potion. Dostał nerfa takiego, że teraz nie skalują się te obrażenia z czasem i tak naprawdę mm, nie jest już taki dobry po dziesiątej minucie ten eliksir. Potem on się chyba na levelach czasem ska-, tak skalował. Bo teraz jak odpalacie, to bijecie, bijecie dodatkowe obrażenia, tam taką dotę nakładacie na przeciwnika. Ja na piętnaście tam obrażeń zadaję, a teraz yy, i rosła chyba do trzydziestu albo do trzydziestu pięciu. I teraz tylko rośnie raz. Znaczy w ogóle nie rośnie, zatrzymuje się na piętnastu. Tak, piętnaście obrażeń w ciągu trzech sekund. No to piętnaście to jest malutko, ale na początku to może zrobić różnicę czasami. Plus bardziej chodzi o trady jakieś. Jest Ryze, ten nowy, znerfiony. Zobaczymy, co ziomek będzie Ryzem strzelać. Q bierzemy i rzucamy w typa cały czas, tak się gameplay Kassadina wygląda. Co do runy to gram pod Fleetworka oczywiście. Tu żadnej różnicy nie ma. Jest Fleetwork grany i drugie drzewko czerwone, żeby się leczyć. A, teraz zawsze skacze ten Spellflux, no. Zawsze Spellflux skacze, ale nie zadaje obrażeń. Tylko że z tym zaczął. Może mieć szybki wave clear ten Ryze w takim razie. Ale mało dodatkowych obrażeń zadaje wtedy z tego. Z sku, bo to się skaluje też, teraz skaluje się nie z poziomami, tylko skaluje się z R-ką, no tak to by było. A, rzucił combo ziomuś. Niczym nie trafił, śmiejemy się z niego. A więc to jest idealny matchup. Ja się awkuję po prostu. No coś tam bije, ale on się szybciej z many wyrzuci, bo ja mam regen automatyczny, on nie ma. Przecież już potem mogę odpalić, teraz tylko Q sprzedać na tej pocie jednej by było warto. Tak, z tego z tureta zebrałem. Kanona. Nie weźmiemy najpierw E. Tam się były chyba trzy poziomy w tego. Trzy poziomy w Q i potem już się szło w E, z tego co pamiętam. Przynajmniej tak się kiedyś Kassadin gra, nie wiem, czy tak się dalej gra. Fajnie te miniony, takie nie za mocne. Pal go tam potko moja. No spojrzałem, znaczy w sumie to jest mocne, no bo on nie ma teraz tego, nie ma snara instantowego, musi rzucić najpierw E. Ale fajnie się odbijają te miniony i na melee matchupy to boli naprawdę, z tego co widzę. Plus trochę C S-ów tracę.
Dobrze robi, ma T P K, ma T P K. Bo nie te miniony potracił. Wolimy się, nie mają Dianę w dżungli. Już może moim buildem grają Dianowym. Jak ktoś nie widział odcinka, to zapraszam, bo ciekawy był. Znowu miniona tracę przez to, że chcę mu wpieprzyć te obrażenia. A on po prostu dobija i jest troszkę do przodu. Chociaż nie aż tak. Fajnie by to puszować teraz było. No na shieldzie to mi to nie boli. Fajnie utraci te miniony teraz, albo nie potraci. Troszkę stracił. Nie masz potku, musi wrócić do bazy zaraz. Nie wiem, czego nie mogę spróbować zabić zaraz. Many mi brakuje teraz. Jak jeszcze raz tak podejdzie, to mogę go zabić na combo, naprawdę, szczerze mówiąc. Ja tylko many nie mam, no. Zabrakło troszkę. I cooldownu mi zabrakło. Ale walę go z tej linii przynajmniej. Problem jest taki, że jak tu Diana przyjdzie, a musiałby za pleców przyjść, żeby to miało sens. W sumie, ale many nie ma teraz, ma jedno kumanę, jak mu teraz wyjdzie cooldown. Ja za szybko skoczyłem w niego, ale myślałem, że go wykombię na szybciej. To zwróci teleportem, ale ja bym wrócił z jednym przedmiotem więcej, byłoby super wtedy. Idzie Diana. O nie, i teraz się wkopałem. Nie, może się nie wkopałem. Slowek wleci. Jakby było to jedzonko tutaj tam został. Nie wiem, czemu potyra. Uważaj, tu Ryze idzie. Ale Dariusz schodzi. Instantowo tepuje. No, nie będę full mana, ale moim zdaniem to jest worth. Słyszę w nią. Kurde, jeszcze źle zagrał. Strasznie źle to zagrał ten Darek. I mi się wydaje, że Wolimiś mógł teraz zostać akurat, no. Nie zgraliśmy tego, ale mi się wydaje, że widział mojego T P K. Jak Wolimiś został, tośmy zabili tą Dianę, bo też miał fleszyka. A tak to się kupsko zrobiło. No i spierdzieliłem katapultę jeszcze. No spoko, nie ma T P K, no. Ma slowka. Wrócił mi snerka. No jest po nim. Fajnie mu killa zebrał. Dobra, nie mam. Ona znowu zapuszczała za głęboko. I on dostał w pierdziel. Darek przynajmniej killa dostał? Chyba Darek dostał killa, czy Wolimiś. Jeden z nich na pewno.
Albo obiję te, trzeba to zacząć maksować. Musiałem w Roa pójść i w Łezkę. Na słaby zakup po tym baku, no. Szkoda, że killa nie zebrałem, ją teraz Blade'a jeszcze bym kupił jednego. Czy nie Blade'a, tylko z Dark Seala. No zobaczymy, no ten Ryze nie ma shielda, moim zdaniem jest ponerfiony, ale dalej jest Ryzem z tego co widzę, dalej może kolosalne obrażenia wy wybombić. Plus ma ten podwójny movement speed na pasywce. I widzę, że ten wave clear ma teraz lepszy, bo nie musi tych dwóch, dwóch E w miniony włożyć. Dwa razy E, tylko raz wystarczy. To jest na pewno na plus. To, że ja nie umiem dobijać minionów, to też jest na plus, jakby co. O, fajna katapulta była. Teraz się skończyła. Powinien na Q czekać, zanim niego tak wbije. O, jak te miniony potraci. A jak się tam bawisz? Ja mam lepszy sustain od niego, mam fleetworka. No już muszę teraz uważać, bo się mana zaraz skończy. Trzeba było dobrze rotować. Heh. No wkurzające jest to, że on rzuci jej i od razu bije po całym wave'ie i po was też od razu. To ja teraz na pewno się maksuje, jest taki dobry. Minionów dużo tracę na to. Ja bym zrotował teraz na bota. Tak randomowo sobie, tylko muszę zacząć skakać szybko dosyć. Już teraz muszę zacząć skakać. Za późno nawet zacząłem skakać. Tylko killa praktycznie zabrałem. Ale żeby, no, żeby ten roam miał sens jakikolwiek. O, miniony stracę z mida. Bo jakby był limit tutaj, to byśmy zrobili Drake'a, tak to nie mamy jak. Kolejna katapulta w tyłek. Nie wiem, czy Ryze na górę nie poszedł, mógł iść. Teraz już ja na pewno maksimum za dużo, za dużo punktów dałem w mój błąd. Ale nie ma tego Ryzika.
Killing spree.
No i nie mi tego playtime da zgarnąć. Se książki pokupował, to już jest mądry Ryze teraz. Jak się będzie rzucał, rzucał we mnie E, nad E Q jestem w stanie na shielda wytankować moim zdaniem. Tego już nie jestem, no. Ale on też się zagalop-, zagalopował troszkę.
Hm. Tu mu uciekanie wkurza bardzo. No nie chciałem w niego wbijać teraz raczej, tylko myślę, czy by z roła sam nie wrócić, czy z łezką samą nie gridować.
Shut down. Enemy has been slain.
No T P K poczekać? Ej, jest osiem dwa już? Serio? Co ten woli mi się robi, ten bottom? Nie wygrywajcie gry solo, jak ja gram Kassadinem, który jest late game'ową postacią i zabija na szesnastym poziomie wszystko, co się rusza. Znowu tego nie pokażę w moim odcinku. Chyba Ryze schodzi. Ale ma ich tam Wolimiś. Ja to puszuję. Widział go Wolimiś, nie zwalaj na mnie winę, jak umrzesz. Już se na mida wraca, ten ręcz teraz jest zwiększony z tej erki też. Krótki wypad na bota i powrót do domu. Nie chcę w niego wbijać, bo ja teraz jestem stratny w goldzie bardzo. A mam też problemy z trafieniem, z tego co widzę. A idealnie sobie z tepekiem wrócę do bazy z powrotem. Idę na tepeka. On tego chyba nie spuszuje aż tak szybko. No zróbmy te roła, co opóźniona ta łezka będzie, ale ten build jest najlepszy moim zdaniem mimo wszystko dalej. Kurde, spuszczało tę katapultę. Tracę przez to miniona. Ale pokrzam dobijanie. Diana była na górze, widzę. Tylko bym też go teraz chciał zmusić do T P K tym moim puszowaniem, jak jest taka opcja. Nie wiem, czy on się na to zgodzi, bo dosyć szybko wrócił. Chyba nie będzie tak puszował. Może plate'a stracić przez to w sumie. Mi się to bawi, mi się to pasi. Tu jest Diana. Ona ma jungle przedmiot i szóstkę, trochę tak się boję z nią bić. Nie, nie znam tych obrażeń Kassadina. Nie wiem, czy ja dam radę w ogóle z nią. Na taką bitkę. Ja nie wiem, czy ona znowu na topie nie wejdzie w tego Dariusza. Tracę przez to miniony, ale mi się wydaje, że ona tam będzie. Albo jest w dżungli, albo jest na topie. Kurde, zaryzykowałem. Jak jest na górze, to jestem w tyłku trochę. Ma playtime zgarnie przynajmniej ten Ryze. Alpinka zczyścił. Ja się mogę z nim bić. Kupił rezisty już. Ja też chyba będę merce składać na tę gierkę. Prawie wygrałeś tego trade'a. Zaraz znowu biję gdybyś te trzy spele.
Enemy has been slain.
To teraz już trochę głupio nie trafić z tego erki, bo dużo many kosztuje. No ja mam sustain, lepszy od niego. On ma też czerwone drzewko, ale no. Na razie mi się fajnie pasywo ładuje z E. O, mają ten woliberek raczej.
Dominating.
Już miał kogoś bić, to w tego Ryza. Hm. Nie ma tego teraz nie ma, nie?
Ally has been slain.
Chyba nie żyje? Nie, nie mam go jak zabić.
Godlike.
Zabrakło troszkę obrażeń, no nie wiem, czy mogę coś lepiej zrobić. Trafiłem go z erki. Troszkę zabrakło niestety. Te rezisty co kupił, no. Mało kto by tam rezisty kupił, on kupił, patrzcie, i przetrwał dzięki temu. Tylko musi do bazy uciekać, więc to jest też taka mała wygrana. I spalę mu tego T P K, nie pomoże innym liniom teraz. Też jest mały plusik, a my idziemy po łezkę od razu. Nudny gameplay na razie, no ale tak Kassadin działa, więc na to nie poradzimy. Jak Kassadin przetrwa linię, to tak jak mówię, potem miażdżę, mam dobre C S-y na razie. Jest cacy. U S K i poczekam sobie jeszcze na Dark Seala, zresztą ze sto many mi wejdzie i trochę więcej z tej potki. Jak już tą potkę mam, to warto do Dark Seala też pompować. Ładuje się, nie? Znowu. Bo nie jestem pewny, bo już pousuwali to z Nidalki, pousuwali, na albu się raczej ładuje. Bo to ma spory cooldown. Nastakuję sobie i może znowu, znowu w niego spróbuję wbić.
An enemy has been slain.
Problem jest taki, panie i panowie, że to się na stąpa zapowiada.
An enemy has been slain.
Jest szesnaście cztery i to nie z mojej winy, naprawdę, no. Nie z mojej winy. W takie gry czasami są, nic na to nie poradzimy. Strasznie szybko puszuje ten Kassadin, znaczy ten... Nie, ja sobie odskoczę, sobie ucieknę, chyba że speszuję za mną. Wbiłbym sobie tutaj, jakby ktoś był. Mam fajną erkę nastakowaną, jakbym trafił, to jest pokrzman by był.
Turret.
No i go przerzucisz?
You have slain an enemy.
Supcie. To też? Nie przeżyje mi się, mógł szybciej sflashować. Ale nie winię go, bo mi dał dwa kilki, więc jest bogiem dla mnie ten Volibear. Ja mam fajnie erkę nastakowaną już. No Kassadin, tak jak mówię, to jest mana pool i potem skakanie na tej erce ulepszonej bez cooldownu praktycznie. To jest cała kwintesencja tej postaci. Nie wiem, no Tomik cały, co jakbyśmy mu ukradli te kurczaki? Myślisz, że się obrazi niedźwiedź, czy się nie obrazi? Myślę, że się może trochę obrazi, ale troszkę tylko.
Powinien sobie trzymać. A nie stać mnie jeszcze, kurde, dwadzieścia gola. Znaczy w sumie mógłbym na hama do bazy pójść, poczek poczekać to. Ale mam trochę many jeszcze. Może coś tu potańczyć z tymi minami można. Widzę, że zrobiłem błąd, bo za późno zacząłem e-maxować. Tam były trzy poziomy w Q, na pewno nie więcej. Teraz sobie kilki zgarnię, ale puszyłem jak głupi, więc... Niepotrzebnie. Powinien się stopem zamienić, bo patrzcie, że on turret stracił. Dalej to jest jedyna linia, której nie idzie.
Slain.
I dobrze, że, pan, że pan Misiu poszedł na górę właśnie mu pomóc, to mi się podoba. Ale jak mówię, jak bottom tak spuszowaliście szybko, to nie ma co walczyć na stronie przeciwnika. Bo tam łatwe kille z was są, bo zazwyczaj jak jesteście tak głęboko już na ich stronie, jak oni tutaj, to są za was shutdowny i jesteście warci dwa kille na przykład. I to są takie łatwe kille, bo tak jak mówię, blisko ich bazy, blisko ich dżungli. Jestem ciekawy, ile teraz mi teraz wykombi tak na combo. No, trafiłem go nawet. To mi się trochę nie podoba, że tu przyjaciele idą. Nie, odpuść, odpuść, odpuść mi się, odpuść, za daleko wjechałeś w nich. Dobrze, nie trafiłem. Ona ładuje erkę. Dobra, misiu jest broken. O, trafiłem ją. Fajne obrażenia. Slowek nie wszedł, zdarza się. Nawet najlepszym. Ignite śmierci. I zdążę ujść z tego? Zdążę z tego ucieknąć? Czy ja zdążę wrócić do bazy? To jest pytanie. Nie, bo mi Leona zabije z basicka. Słyszało po mnie. Ej, spierdzieliłem to trochę. Za głęboko i nie trafiłem S, nie trafiłem. Strasznie słabo zagrałem. Ale jak jest wejść z tą Yuumi. Ale Yuumi w ogóle też fajnie dostała też. Hmm, dobra, potka, mówimy out. Jak kupa zagrałem teraz. Znaczy fajnie zabiłem tą Jinx, bo się wskoczyłem, ja miałem nastakowaną erkę, ale to już miałem za dużo, no. Za mały ten mana pool jeszcze jest. Jak zobaczcie, jakbym do, roba mi się do końca dostaka, doska, wystakowało i tą mana pool z tego, to by było już kozak. Ale umiera w sumie i kotek został sam teraz. A kotek sam umiera, że zawsze praktycznie. Wieżę zrobię na górze, nie powinienem katapulty tepować.
Ally has been slain.
Spróbuję zrobić. Nie, mam ją. No ale poziomy i exp to jest najważniejsze, żeby nie marnować expa cały czas. Aha, koleżanko.
Ładnie przefleszowany. Ja się tak tu schowam teraz, nikt się tu nie spodziewa, że tutaj jestem. Chyba dam radę, na silencie nie dam rady, ale ucieczka już. To jest dopiero trzynasty poziom, panie i panowie. Ej, za te przedłużenie flashem Erki możecie mi dać lajka, ja się nie obrażę wcale. No blue widzę, ale to jest farma na mida. A bo to jest takie wysyłanie, że każą mi tu iść, ale tak naprawdę trzeba iść tutaj. No w sumie blue bym przyjął, no. A za ile jest? No właśnie, jeszcze zdążę na nie. Oj, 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 oj. Ale czekaj, nie ma szansy, killa ukradnę znowu. Nie, nie, nie dałem rady. Już tak się ustawił. Nie no, Vayne zjada Cho'Gatha, będzie mieć słabą gierkę ten Cho'Gath strasznie. Nie cierpię na Vayne grać z szankami. Nie no, pójdźmy w obrażenia. Jak już obiecałem liczbę i w sumie na drugi hmm, hmm, hmm. Mają jakieś resisty? Rice już widzę, że kupił szmatę. Ten też już coś tam ma. Lepsze by to były Tenacity buty. A jak gram z drzewka Tenacity, jestem taki mądry, tak, jestem taki inteligentny. No dobra, to nie potrzebuję już tych, to to mi starczy, tak mi się wydaje na ten moment. Jestem trochę inteligentny, jestem się dumny. Idziemy w przebitkę, bo fajnie działa na tym, na Kassadinie. Będę fajnie Jinx zjadać. Tak nie za głęboko tutaj wchodzicie do tej bazy już? W dwudziestej minucie? Ten Ryze gra dobrze w miarę, nie? Dobrze grał chłopak. Znaczy musiałbym jeszcze sam zagrać tym Ryzem. Po tych zmianach, żeby to wiedzieć. Mam taki zamiar w nexcie, bo dzisiaj mam trochę czasu na nagrywanie, jest nowy patch. Więc można testować. Tną drewno, ja nie wiem, w życie na takim zadupiu to jest, nie wiem, co albo koszenie, koszenie jest, albo jest napierdzielanie młotkiem o siódmej rano, albo teraz właśnie, nie wiem, piłowanie już drewna, na, bo już jest lato, już jest ciepło, to już trzeba o zimie myśleć. Panie, jak lato takie, lato takie ciepłe, to zima, to um, umrzemy z, z tego. Panie Szogacie, proszę sobie iść. Dobrze, bijesz full magiczne obrażenia, nie, nie ściągnąłeś mi na shield desku. A mi kusi w tą Jinx tam wjechać. Czemu ta Yuumi tak wjechała? Fajne obrażenia w to mi się podobało. Jak się bawicie? Jeszcze nie jest szesnasty poziom. Kurde, Kassadin z Blue jest prawie nastakowaną łezką Miroła, nastakowany full. No, to jest G. No nie moja wina, ile mnie się sfidowały. Nie moja wina, że tak szybko gra się kończy. No tam nie idę.
Nieźle to ciągnie już.
Your team has destroyed a turret.
To jest razy ile? Razy cztery? cztery obrażenia razy cztery. No z jakieś sześćset bije na tym rifcie w takim razie. A co co pamiętam, na szesnastym cooldown się zmieniał cholernie. I tam było to czuć. Kurde, i dalej wygrywałem, a tracą wieżę nad mi. No moje oko tego nie potrafi przyswoić i mi się wiksuje oko. Co tam się dzieje? Ładnie, Jinx zebrała kilki. Pewnie przez to przegramy gierkę, ale to wtedy mogą mnie zreportować. Nie mam many, koleżanko. Skończyło mi się blue, skończyła mi się nadzieja. Tylko tę szesnastkę chcę bić, a to jest tak ciężko. No, schodź do mnie, chodź. Mm, nie ma sensu, nie mam many, nie chcę się z nim nabić. Tu był ping, pamiętam, no właśnie. Idź wardować właśnie, a nie mi siedzisz na grzbiecie. Darmowe przejażdżki. A to ta super zmiana była, no, że jak zabijecie kogoś, na kim siedzi Yuumi, to też macie asystę potem, zanim jak ona umrze. A w sumie to mi się podoba, bo ona tak szybko umiera, jak z kogoś zleci, że czasami na to obrażenie zdążycie jej włożyć. Ale nasrane tu jest. Powinna barona uderzyć, jakby chciała nas trochę pobić. Uj, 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 koleżanko. Zakajtujesz? Ty zakajtowała, bezproblemowo, sama zabiła. Kurde, głosu się odpalił. Idź do niej, koteczek. No dobrze, idź do niej.
An ally has been slain.
Patrz jak się kończy i...
Enemy killing.
I chodzę za swoją koleżanką. Ja nie mam many, ja bym sobie do bazy wrócił. <laughs> Wejnie skurzona, bo kotek ją opuścił. Daliby mi wrócić do tej bazy, naprawdę nic by się nie stało. Dostałem stuna dalej. A będzie mi to przerywać teraz, tak? Tak, będę mi to przerywać, się bawić. Forget you me, z W S T C kręci. Mogliśmy zrobić tego barona, bo i miniony wchodzą do bazy. No pod manę to jeszcze liczbę, więc ja nie wiem, czy jest taki dobry od razu po tym. Muszę pamiętać o stakowaniu też, mi nie przypominacie.
Destroyed a turret.
Masz darmową przejażdżkę, Yuumi. Ale więcej już nie skaczę, to już jest max. Chyba że przed fightem jakiś. Dariusz? Nie, siedzi w miejscu.
Ally has been slain.
No trochę trołesy, ale no, ja mam kotka obok mnie. Mogę go do ściany w ogóle wsadzić? Tak, nie ma Yuumi. No nie, obra- <laughs> obraziłem się. No i tak ją widać chyba ten pasek zdrowia dalej. O! Tu widzę potencjalne... Ej, oni chyba barona teraz poszli robić.
Oj, Rajzik, Rajzik. No tak uważaj sobie. Tak sobie w miejscu trochę poskaczę dla niepostrzeżenia. I teraz myk, obrażenia wchodzą. Deska jest nastakowana, muszę pamiętać. Tam jeszcze ktoś żył. Zrób mi wizję, mój misiu kochany. Gdzie ten Rajs uciekł? Myślałem, że się zrobił takie coś, że Blue by na przykład robił. A, w bazie już jest dobra zabity. Oni to skończą teraz. A ja nigdy szesnasty poziom na Kassadinie. No, poddali się. Ale to nawet nie ja. Wolimiś wykarował gierkę. Patrzcie, dwanaście, dwa, czternaście, dwanaście, sześć, dziesięć. Wolimiś i Vayne. No, ja sobie po prostu chciałem zagrać długą gierkę i nie zagram. A jak są jakieś wkurzające gry, gry to dostaję... A, no comment. No nic, to będzie taki zapasowy odcinek. Mam nadzieję, że wam się w miarę podobało. Nagram go jeszcze raz pewnie. Pa, pa.